No to witamy wszystkich po króciutkiej przerwie i też po tej krótkiej przerwie deszczowej. Ostatni już wywiad na zielonej scenie Zapytaj o SEO. Ostatni troszeczkę mówię to ze smutkiem, bo fajnie byłoby jeszcze tutaj pogadać ze wszystkimi prelegentami, no ale też się trochę cieszę, bo zmęczenie daje się we znaki.
Nieźle wyglądasz, dobrze sobie radzisz.
No podobno jestem opalony po wczorajszym dniu troszeczkę, <laughs> ale no mam nadzieję, że trochę mnie wesprzesz. No a dzisiaj na scenie jako no właściwie ostatni gość, ale też myślę taki, który zepnie bardzo fajnie nam to wszystko, Marcin Rudzik. No, kazałeś się przedstawić przede wszystkim jako podcaster, ale no ja tutaj muszę też powiedzieć, że podcaster, który mówi merytorycznie o eCommerce, no bo przecież to też właśnie nazwa twojego podcastu i myślę, że tutaj o tym e-commerce sporo porozmawiamy. No a poza tym CEO w Brand Active.
Tak, zgadza się, a merytorycznie to mówią moi goście. Ja ich pytam.
Okej, no teraz te role się trochę odwrócą, zobaczymy, jak sobie poradzisz w tej roli. Ale faktycznie o tym e-commerce chciałem z tobą porozmawiać, no bo tą wiedzę może własną, może zasłyszaną od tych, o, ktoś szybko przejechał bardzo, możemy pogratulować, nie wiem, czy było słychać.
Jak polski eCommerce.
<laughs> Dokładnie. No właśnie, tylko pytanie, czy ten polski e-commerce jest taki szybki, bo tak szybko powstaje, tak szybko upada, czy raczej dlatego, że on tak szybko się rozwija, bo problem, mam wrażenie, jest taki, zwłaszcza w ostatnim czasie, e-commerce'ów pojawia się coraz więcej, bo każdy zrozumiał, że trzeba przejść z tego offline'u do digitalu, no ale niektórzy się bardzo słabo do tego zabierają. Nie wiem, czy to kwestia braku wiedzy, czy przerostu oczekiwań na to, co faktycznie można uzyskać w tym e-commerce.
Ja myślę, że jeżeli wchodzimy w e-commerce, to powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, <clears throat> to tak w tym filmie popularnym, co chcesz w życiu robić, tak? Czyli gdzie z tym e-commerce'em chcesz być? Jak daleko zajść? Czy chcesz generować miliony, setki milionów, miliardy? Czy chcesz być przedsiębiorstwem rodzinnym, mieć kilka osób? I to pierwsze pytanie, które na początku sobie trzeba postawić, definiuje nam, jak powinniśmy się do tego zabrać, nie? Czyli jak z budżetem, jaki zespół powołać. I wracając do twojego pytania, jak to jest? Czy wszyscy się zabierają za ten e-commerce, czy wszyscy podołają? No pewnie nie. Jeżeli sobie nie odpowiedzą na to pytanie, jeżeli zrobią to zbyt szybko, no to może być problem, tak? To też zależy, w jakim momencie zaczynasz. Ja też mówiłem dzisiaj o tym na moim wystąpieniu tam na auli. Trzeba mieć wyczucie czasu. I pytanie, czy pojawiająca się pandemia, czy w ogóle teraz zmiana przyzwyczajeń, to jest dobry moment, żeby wejść z każdym produktem. Niekoniecznie.
No tak, no myślę, że jeżeli ktoś zaczął sprzedawać faktycznie środki higieny osobistej, no to mógł mieć fajny, fajny boom wzrostu, ale czy on się utrzyma na dłużej, bo no jednak fajnie, że wszyscy zaczęliśmy myć bardzo dokładnie ręce 20 razy dziennie, tylko pytanie, czy ten trend nas pozostanie i nadal będziemy tak zużywać te wszystkie środki.
Podobnie jest z grocery, nie? Generalnie było kilku graczy w Polsce, którzy bardzo dawno temu zaczęli od grocery. Nie będę wymieniał z nazwy tych sklepów.
No i byli bardzo duzi, duże budżety. I kilka miesięcy przed pandemią zaczęli się zwijać. Wyobrażasz sobie? Nie? W momencie, kiedy mogliby zostać i jeszcze pociągnąć może już mieli problemy jakieś finansowe, może już ten czas, który potrzebowali na to, żeby wytrzymać na rynku, no ale mimo wszystko ten timing, to wyczucie jest mega ważne.
No właśnie, ale jak ty byś podszedł do tego, no mam pomysł, tak? No stwierdziłem, już wiem, co chcę w życiu robić, no teraz trzeba zacząć to robić, tak jak już sobie poleciliśmy tym cytatem. Niekoniecznie musi być armatura łazienkowa, <laughs> ale faktycznie jak w ogóle podejść do weryfikacji tego pomysłu, jak w ogóle ugryźć to, jak ocenić swoje szanse, jak ty byś do tego podszedł, jak w ogóle można ocenić szanse na powodzenie w tak zróżnicowanym biznesie, takiej konkurencyjności, w jakiej jest w tym momencie eCommerce.
Zadajesz mi pytanie, że chcę wejść w eCommerce i szukam pomysłu, tak? Jaki produkt? No to trochę...
Dokładnie tak. Czy to jest to dobra droga w ogóle?
<clears throat> No to generalnie, ja już to też mówiłem dzisiaj znowu też, ale trochę w innej formie, mogę o tym powiedzieć jeszcze raz. Zacznijmy od produktu, nie? Najważniejszy jest produkt, nie szukanie na siłę, co chcę robić, co sprzedawać, tylko zacznijmy od produktu, z produktu, który znam, który być może się pasjonuje, mam nosa, wiem, że to się będzie sprzedawało i to jest najważniejsze. Produkt, później jaki ten produkt ma marżę, czy jest odpowiedni, czy odpowiednią ilość indeksów mogę mieć w swojej ofercie, żeby ten wartość koszyka zwiększać, produkty komplementarne, to wszystko trzeba sobie odpowiedzieć, myślę, że na samym początku, jeżeli dzisiaj chcemy w ogóle wchodzić w rynek. Inna sprawa jest, jeżeli już jestem na rynku, tylko jako spółka retailowa, jako offline, no to to jest trochę inaczej i tu też musimy sobie odpowiedzieć na pewne pytania, czy jesteśmy gotowi zasobowo, bo jak okazuje się, offline i online to są dwa inne światy często, nie? I teraz czy ludzie, których mamy w offline, wejdą do tego online i będą sobie radzić i czy później będziemy nadawać jednym tonem te dwie spółki, czy tam dwa sklepy internetowe, czy będą tworzyć całość, jedność, nie? Jako omnichannel.
No myślę, że tutaj fajnym przykładem, który gdzieś tam często nas wraca, jest eobuwie, no bo oni potrafili zrobić z offline'u online, tworząc showroomy gdzieś tam wirtualne. To było ciekawe podejście w ogóle do tego tematu, no ale oni już mieli odpowiednie zaplecze, a my tutaj skupiamy się raczej na tych, którzy próbują dopiero zaczynać. No i mówisz o tym produkcie i mi od razu, i o produktach komplementarnych przede wszystkim, bo to jest ważne, co mówisz o tym indeksie, żeby móc zwiększać wartość tego koszyka, bo to jest najłatwiejsze. Łatwiej jest zrobić retencję użytkownika niż pozyskiwać go non-stop od początku. Ale co w ogóle sądzisz o bardzo takim popularnym trendzie dropshippingu w tym momencie? No bo ja mam takie wrażenie, że taki młody przedsiębiorca, który chce wejść w eCommerce, mówi, kurczę, próg jest zerowy, zakładam sobie SaaS-a za 199 zł miesięcznie, podpinam się do dropshippingu, no i pieniądze zrobią się same.
Tak, a z tymi produktami to jeszcze dopowiem tylko, że są też takie strategie, że <clears throat> szukamy produktów, które możemy sprzedawać taniej, a sprzedawać inne, nie? To też jest taka metoda. Dzisiaj to też jest jakaś metoda dla wielu, którzy mogą próbować szukać, przebić się. Niestety, jak to się mówi, czasami niszczyć rynek pewnymi produktami, pewnymi cenami, ale wiadomo, kampanie, retargeting, I mogą zaraz tego klienta obrócić na inne produkty. Także też takie strategie są i to też jest podpowiedź dla takich, którzy chcą gdzieś tam zaistnieć. Na dropshipping, wiesz co, ja nie jestem jakimś zwolennikiem dropshippingu takiego w pełni. Wielu dużych graczy uprawia dropshipping. My nawet o tym nie wiemy, ale robiąc zakupy, jakieś, kupując jakieś elektronarzędzia, elektronikę, wielu sprzedaje to też w formie dropshippingu. Dlaczego to robią? To, co powiedziałem na początku. Chcą maksymalnie zwiększyć ilość rekordów w swojej bazie. Że jak już wchodzę do tego sklepu, szukam pralki, to chcę mieć totalny, szeroki wybór. A dzisiaj dla e-commerce'u ogromnym wyzwaniem jest logistyka, jako serce e-commerce'u. Mierząc się z tym problemem, firmy szukają takich rozwiązań jak dropshipping. Nie? Po prostu, nie? Ale dropshipping jest dopełnieniem oferty, a nie stanowi takiego, wiesz, core'u, wiesz, ale jest dużo, mnóstwo, widziałem kursy, są ludzie, którzy żyją z dropshippingu, pracują w Tajlandii, na wyspie, wysyłają, założą sklep na Shopify'u, nie?
Koru takiego.
Na cały świat wysyłają. To trochę inny biznes, bym powiedział, nie? To ja tak mówię, ludzie, którzy robią Amazon, niekoniecznie tak dobrze się znają na e-commerce, jak ludzie, którzy robią e-commerce, nie znają się na Amazonie. To są dwa inne światy i ten dropshipping to bym zlokalizował jako kolejny inny świat trochę inaczej spostrzeganie to wszystko, inaczej działanie.
Okej, to jest ciekawe podejście, no bo faktycznie no ja dostrzegam chociażby po bazie klientów, którzy się pojawiają u nas, ale nie tylko, którzy gdzieś tam no, analizujemy sobie rynek e-commerce'ów powstających, skanujemy wszystkie nowe sklepy, chociażby na Shopify, które się pojawiają i tak dalej, patrzymy, co tam się dzieje. No nie szukając leada tak zwanego, do którego można przekuć potem w klienta. No i ten dropshipping naprawdę stał się taką bardzo popularną metodą. Mam nadzieję, że no niedługo nie będzie tak, że tylko będzie jeden magazyn na świecie, wszyscy będziemy z niego zamawiać, aczkolwiek Amazon gdzieś tam muszę do tego powoli dążyć.
No Amazon teraz w ostatnich kilku dniach, nie wiem czy wiecie, Allegro, pojawia się już jakiś tam pierwszy magazyn, pierwsze kroki, żeby zrobić tak zwane FBA amazonowskie. Shopify jako też ważny konkurent. My na Shopify patrzymy jako platforma sprzedaży, ale Shopify to jest konkurent dla Amazona. I Shopify również zaczyna inwestować w centra logistyczne i docelowo też będzie umożliwiać wysyłkę towarów bezpośrednio z magazynów Shopify.
No to jest w ogóle ciekawe, ale właśnie mówimy, przechodzimy powolutku do tematów związanych no, z platformą, na której możemy zacząć ten handel wykonywać. Wiadomo, że mamy marketplace'y. No marketplace'y są fajne, żeby zacząć może, czy, no jestem ciekawy twojej opinii, no ale finalnie dochodzimy do momentu wysokiej marżowości, no i zawsze pojawia się ten motyw, kurczę, no trzeba przejść na jakiś model samodzielny, raz dla dywersyfikacji, no dwa, żeby jednak tą marżowość utrzymać lepszą, no i teraz trzeba podjąć wybór, czy idę sobie w rozwiązanie SaaSowe, czy w ogóle stawiam tak zwaną darmową prestę, która tak naprawdę darmowa, no to jest instalka, ale potem jest ciężko cokolwiek z tym zrobić, jeśli nie mamy specjalistycznej wiedzy. Znaczy w ogóle mamy zatrudniać zespół deweloperów, zacząć budować cały e-commerce od podstaw.
Wspomniałeś jeszcze o Allegro, czy marketplace'ach, czy zaczynać tam przygodę. Ja tak samo bym to rozróżnił jak Amazon czy dropshipping, to też jest inny świat. Znam ludzi, którzy są wspaniali w Allegro, potrafią, wiesz, analizować, co się sprzedaje. Oni nieważne, co sprzedają, oni czytają trendy. Kiedyś było takie znane narzędzie jak TradeWatch. Teraz coś się pozmieniało w API, chyba już ono nie funkcjonuje tak jak powinno, ale na podstawie TradeWatcha potrafili zamówić z Chin produkty i wiedzieli, co się będzie sprzedawać w danej chwili. I to są super eksperci z Allegro. Ale ci ludzie też tam są świetni, ale e-commerce to jest co innego, więc jeżeli chcesz robić e-commerce, no to zaczynaj od sklepu, buduj brand. To jest jedyna słuszność. Ja bym nie polecam nikomu zaczynać e-commerce'u od Allegro. Takie może to niepopularne jest, ale no bo Allegro cię wyręcza we wszystkim. Ty się nie nauczysz tam logistyki, nie nauczysz się tam kwestii płatności, no bo zaraz będziesz miał magazyn w Allegro nawet, nie?
No tak, ale właśnie, teraz od czego zacząć? Wiemy, Allegro ok, no nie wchodzimy w to, czy ktoś chce próbować, czy nie, ale no zaczyna ten eCommerce, no i faktycznie co, ty byś polecił SaaS, czy jednak budowę własnej platformy, czy może SaaS-a z możliwością deweloperskiego rozwijania tego dalej na jakichś takich bardzo rozbudowanych pakietach?
To znowu zależy od tego pierwszego pytania, jakie sobie postawimy, jak chcemy daleko zajść, jakim chcemy być przedsiębiorstwem, jaki mamy budżet też, czy zainwestujemy, czy mamy inwestora, czy mamy wspólników, którzy jeden daje, nie wiem, know-how, drugi technologię, trzeci marketing. Są różne podejścia, ale tak uniwersalnie, żeby odpowiedzieć, to stawiałbym na rozwiązania, które nie będą nas ograniczać w przyszłości. Ja myślę, że przez ostatnie 15 lat technologia bardzo dużo nauczyła się na e-commerce. Bo jak zobaczymy na firmy, które powstawały w latach 2000, 3, 5, 7, większość z tych firm dzisiaj to są topowe e-commerce'y, ale oni mają ogromne długi technologiczne, bo kiedyś nie mieli wyboru technologii. Albo robili autorski system, albo stawiali jakiś system open source'owy, ale tak go modyfikowali, że się znowu stał i tak autorskim. I te firmy dzisiaj mają ogromny dług technologiczny, ale technologia dojrzewała. I dzisiaj mamy już te wybory. Dzisiaj gdybym stawiał taki e-commerce duży, to bym szedł w kierunku technologii architektury w ogóle MACH, czyli mikroserwisy, API, cloud i headless. Czyli rozwiązania, które dają nam możliwość właśnie, są po części SaaSowe, nie zamykają nam środowiska, możemy frontend robić niezależnie, możemy mieć backend niezależnie, możemy, nie wiem, jakiś silnik wyszukiwań, jakiegoś Algolię instalować, osobno jakiś system do rekomendacji, nie wiem, jakiś Talon One i to wszystko ze sobą wiązać, tak? Za backend może nam robić Shopify Plus, Commerce Tools, czyli takie bardziej SaaSowe, ale enterprise'owe rozwiązania, tak? Jeżeli o takich mówimy. Więc to jest, bo co to nam daje? Nie ogranicza nas. Tam ryzyko tego długu technologicznego jest dużo mniejsze niż było kiedyś. I możemy się przepinać między systemami, możemy frontend zmienić niezależnie, backend zostaje ten sam, nie? Więc teraz dochodzą przez systemy PIM, WMS, e-commerce się bardzo zaczyna specjalizować. Więc to też jest fajne, że ta technologia też poszła do przodu.
Okej, ale w całym tym takiej pogoni za brakiem długu technologicznego, za zabezpieczeniem się przed tym długiem w przyszłości, No idzie spore ryzyko. No ja sam znam przypadek, gdzie faktycznie e-commerce stał na SaaSie, jakoś tam całkiem fajnie sobie radził, coraz lepiej, coraz lepiej, no ale brakowało trochę tych funkcjonalności, SaaS był zbyt zamknięty, no i gdzieś tam zapadła decyzja, dobra, robimy własną platformę, nie znajdujemy nic, co faktycznie fituje tak, jakbyśmy chcieli, więc zaczynamy robić swoją platformę. Dostaliśmy info od dewelopera, że tam zajmie to rok, może półtorej. To jest akurat fajny, bo realny przynajmniej jakiś termin, nie za 3 miesiące będziecie mieli sklep, a to się zdarza bardzo, bardzo często. No ale problem pojawił się taki, że nie dość, że trwało to dłużej niż te półtorej roku, to okazało się, że założone koszty no, nie spełniają tych założeń, trzeba co chwilę więcej dokładać, więcej dokładać, więcej dokładać, aż w pewnym momencie zrobiło się zarżnięcie marżowości tego, co już mieli. I nagle się okazało, że zamiast zarabiać, trzeba było jeszcze doinwestowywać, no i finalnie doprowadziło to do zamknięcia swojego e-commerce. Po prostu padli finansowo, nie przewidzieli nakładu pracy, jaki trzeba będzie wykonać w tym własnym systemie.
No, zagrożeń jest mnóstwo, to jest właśnie budowanie platformy autorskiej albo rozwijanie open source'a do własnych potrzeb. Tu jest mega ważny, istotny etap pierwszy, czyli analiza przedwdrożeniowa. Ale nie taka analiza, że przyjeżdża, wiesz, ekspert ze software house'u na 2 dni, ok, to i robimy. Nie? To często jak ja obserwuję te projekty największe, to pół roku, rok siedzą, kminią, co jak, co się może nie udać. Często się już rynek zmienił, a oni dalej kminią, no ale lepiej w tym kierunku iść niż były takie przypadki, jak powiedziałeś, nie? Ale czasami też nie ma wyjścia. My mówimy o SaaSie, mówimy o tych architekturze MACH. Pamiętajmy, że dzisiaj SaaSy to nie są takie jak kiedyś, że byliśmy uzależnieni od tego, co nam SaaS powie. Dzisiaj dzięki tej architekturze otwartej możemy łączyć różne systemy, możemy naprawdę dużo modyfikować, nie? Nie zawsze wszystko da się modyfikować, ale dzięki temu jesteśmy spokojni, że kiedy przyjdzie Black Friday, to te piki to wszystko wytrzyma. Nie mamy kwestii takiej serwerowej, bo wszystko idzie do clouda, nie? Więc to jest duża tego przewaga, ale są takie sytuacje, gdzie no musimy uderzyć w własne rozwiązania, szczególnie w e-commerce B2B, nie? Gdzie jest największa specyfikacja, taka największa specyfika różnorodności. Konfiguratory, łączenie to z jakimiś CRM-ami. I tu też są duże wyzwania i myślę, że na rynku jest jeszcze dużo do zrobienia e-commerce, jeżeli chodzi o B2B. Brakuje rozwiązań. Powstają coraz częściej SaaSowe rozwiązania. Fajnie, że w tym kierunku idzie, otwarte, może też w technologii MACH, ale B2B to jest projekt, na który można mocno popłynąć, więc trzeba uważać. I jest mało w ogóle ekspertów jeszcze, jeżeli chodzi o B2B, którzy się na tym znają doskonale, nie? To więc jak mówimy o e-commerce, to i B2C, i B2B, nie?
No tak, no mam wrażenie, że ogólnie B2B specjaliści są mało popularni, bo jednak to B2C no, jest takim bardzo, bardzo mocnym modelem, który gdzieś tam się pojawił, ale no ten B2B, tak jak mówisz, faktycznie bardzo mocno rośnie. No ale powiedzieliśmy też o Wielu rzeczach, które mam wrażenie dla przeciętnego e-commerce'owca, który zaczyna swoją przygodę, biznesmena, zaczyna przygodę z e-commerce'em, no i na przykład sprzedaje tą armaturę łazienkową, bo wymyślił, co chce w życiu robić. Nagle mówi, ale panowie, o czym w ogóle mówicie, jakie technologie, o co tutaj chodzi? No i tutaj chyba do gry musi wejść takie stanowisko, które się nazywa e-commerce manager. A to też jest, mam wrażenie, takie zapotrzebowanie duże jest na takich ludzi, my to widzimy, no bo współpracujemy ze sklepami, a z drugiej strony no też nie ma jakby, mam wrażenie, tej kadry specjalistycznej, która byłaby w stanie udźwignąć w ogóle taki temat, co w ogóle e-commerce manager powinien robić i wiedzieć.
No, bardzo dobre pytanie i dużo się o tym mówi ostatnio, bo to jest stanowisko, które jest bardzo sexy nawet ostatnio i kiedyś jeszcze 2 lata temu mówiłem, że brakuje w ogóle, ja dziwiłem się, że uczelnie nie podłapały tematu, nie robiły takich kierunków. W tym roku jest wysyp tych kierunków w całej Polsce, e-commerce manager. Nawet tutaj na Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania też będę miał przyjemność prowadzić zajęcia na podyplomówce właśnie manager e-commerce.
To mamy nadzieję, że coś zrobisz z tym rynkiem, bo brakuje, naprawdę.
Tak, to wszyscy odczuwamy, też do mnie i klienci, i znajomi i tak dalej, więc no bo potrzeba jest ogromna. E-commerce, ci e-commerce managerowie, którzy są z doświadczeniem obecnie na rynku, uczyli się przez ostatnie lata na własnych błędach. No i tak to wygląda, tak? Jest ich garstka, jest to dość zamknięte środowisko. Są pewne grupy, gdzie się znają, gdzie mogą rozmawiać. A co zrobić, żeby było tych e-commerce managerów więcej? No, chyba czasu nam potrzeba po prostu na to. Czy uczelnia przygotuje? No teoretycznie przygotuje, nie? Dobrze, że są kierunki, gdzie firmy, praktycy biznesu uczą tych ludzi, nie? To też jest fajny plus tego wszystkiego. No, ale e-commerce managerów faktycznie brakuje, to tak jak powiedziałeś.
Ale co właściwie e-commerce manager powinien wiedzieć? No wiesz, gdybym ja chciał zatrudnić e-commerce managera, to wiesz, no ja się nie znam na tym e-commerce, <laughs> tak? Jak ja mam zatrudnić w ogóle tego człowieka? O co ja powinienem go spytać, na jakie gdzieś tam kompetencje zwrócić uwagę, bo no gdzieś tam CV, tak? No ale jeśli ktoś dopiero zaczyna tą przygodę jako e-commerce manager gdzieś tam po uczelni, dajmy na to, no to on jaki zestaw kompetencji powinien mieć? I w sumie tu powstaje pytanie, czy to powinien być człowiek z wiedzą deweloperską, człowiek z wiedzą ekonomiczną, człowiek z wiedzą biznesową. No pewnie też mam wrażenie, z czasem, jak już się ci e-commerce managerowie pojawią, też pewnie pojawią się specjalizacje w ogóle w tym e-commerce managerstwie. Jak ty to widzisz? Co właściwie e-commerce manager powinien wiedzieć?
To też dużo zależy od firmy, do jakiej powinien trafić, tak? Firmy mają różne stanowiska. No, w mniejszych firmach, bardziej rodzinnych, kilkunastu, kilkudziesięcioosobowych, e-commerce manager to raczej jest osoba, która bardzo dużo ogarnia. No bo to jest e-commerce manager, czyli Od logistyki często, po płatności, po kwestie zwrotów, po kwestie z jakimiś tam związane z podatkami, po marketing. Często stanowisko e-commerce managera wiąże się z marketing managerem, więc też nadzoruje kampanię. No, ma bardzo szerokie spojrzenie. Zadaniem takiego e-commerce managera jest budować sobie dobre zespoły po prostu, które raportują i tak sobie działać, nie? Więc nie wiem, czy odpowiedziałem na twoje pytanie, ale
Po części, aczkolwiek rozumiem, że ciężko jest te kompetencje właśnie ubrać w jedną jakby garści zebrać, no bo faktycznie, tak jak mówisz, no ten zakres jest bardzo szeroki. No ja jestem właśnie ciekawy, jak w ogóle no te stanowiska nam się rozwijały, bo tak jak mówimy, no są bardzo potrzebne i mam nadzieję, że faktycznie uda się tą wiedzę przekazać im na tyle dużą, żeby oni byli w stanie chociażby samodzielnie się dokształcać w tych różnych zakresach, bo no, praca w ogóle w e-commerce to też jest dokształcanie się non-stop z zakresu właśnie tego, co robimy i technologii. Ale nawiązałeś też przy e-commerce managerze, że to jest taki w sumie też marketing manager częściowo. No i on też powinien jakby no opanować, jeśli nie właściciel samego biznesu, no to właśnie on, opanować to, żeby no w ogóle ten produkt, który my chcemy sprzedawać i już może zaczynamy sprzedawać, mamy już postawiony sklep, no jeszcze trzeba w ogóle trafić do odbiorców. No i w sytuacji takiego klasycznego handlu gdzieś stacjonarnego, no to mamy no szereg możliwości, tak? Postawimy kogoś z roll-upem na środku ulicy i każemy mu zaganiać ludzi do środka. Może brutalna metoda, ale pewnie w jakimś sensie skuteczna. No ale od czego w ogóle ty byś zaczął ten temat przy e-commerce? Bo w moim takim mniemaniu, mimo że ja jednak się no wywodzę z SEO bardzo mocno, to ja takiego e-commerce'a, który dopiero zaczął, no jednak zdecydowanie większy budżet postawiłbym na reklamę płatną, adsową, która dostarczy ten ruch bardzo dynamicznie i szybko do tego sklepu. Wiadomo, SEO fajne, ale to wymaga czasu, żeby ono zaczęło coś tam przynosić. Jakie jest w ogóle twoje podejście do tego tematu? Jak ty byś w ogóle podszedł do tematu no, marketingowego? Wiem, że marketerem nie jesteś, ale myślę, że twoje doświadczenie gdzieś tam może jakąś ciekawą wskazówkę dla nowych e-commerce'ów być to jakieś takie spojrzenie doświadczonego badacza rynku.
no, zacząłbym od Excela. <laughs> Zacząłbym od Excela, określiłbym, jaką mam marżę na jakich produktach, potestował wszystkie możliwe kampanie.
Okej, <laughs> tego nie zmieniłem.
Nie na budżecie 1000 zł, może potestować to trzeba naprawdę trochę budżetu wyłożyć, ale to trzeba potraktować jako inwestycję. Nie ma co się bać tych pierwszych budżetów. No i zobaczyłbym, jakie jest zainteresowanie w danym jakim kanale, ale tak czy inaczej od samego początku jednak dbałbym o te SEO i postawiłbym bardzo mocno na content, nie? No to wiesz o tym najlepiej. I w e-commerce, i menadżerowie e-commerce też mają tą wiedzę. Dzisiaj bardzo dużo się mówi o środowiskach klasy PIM, Product Information Management, po to, żeby właśnie ten content budować, wokół, rozbudowywać karty produktu, tworzyć rich content, więc od razu bym, wiesz, zatrudnił stażystów, załóżmy, którzy mają siedzieć, klikać po prostu te produkty i niech to robią, bo to zaprocentuje. Większość klientów moich i których obserwuję i ludźmi, z którymi się spotykam, no to Z tych Exceli wynika po prostu, że ta praca poświęcona przez rok, przez 2 lata na SEO i na unikalne teksty sprawia, że są z tego owoce później, nie? Ale tak wracając do wątku wcześniej, testowałbym różne rozwiązania i no wiadomo, kampania PPC, Google Ads, Facebook Ads sprawia to, że od razu możemy pojawić się, więc trzeba z tego korzystać na pewno. To na pewno pozwala nam szybciej wejść. Pytanie, jaki mamy budżet, nie? Czasami ktoś wchodzi na rynek i może wejść z bardzo dużym budżetem. I teraz możemy zadać pytanie, czy budżet bez dna czy to jest recepta?
Czy jest gwarant sukcesu przede wszystkim, no bo mówimy zawsze w kategoriach sukcesu albo porażki. Niestety no często nie widzi się tych wielu cieni po drodze, które się pojawiają. No i to jest dobre pytanie właśnie, czy ten budżet bez dna, no to jest gwarancja sukcesu, no bo moim zdaniem zdecydowanie nie.
To ja trochę powiem inaczej. Wydaje mi się, że tak, jeżeli nasza konkurencja robi mniej niż my.
Okej. <laughs> No to jest gdzieś tam prawda, ale też faktycznie nie wszystko da się, że tak powiem, przekupić, przepłacić w momencie, jeżeli ten core biznesu jest zachwiany, no bo tak jak ty mówisz, ja mam wrażenie, że w ogóle e-commerce'owców trzeba podzielić na dwie grupy takie podstawowe, czyli jak bym powiedział zajawkowicze i biznesmeni. I dwie z tych grup no zupełnie inaczej funkcjonują potem na tym rynku.
Wiesz, no co z tego, że my dowalimy do pieca, jakieś kampanie zrobimy, setki tysięcy złotych, miliony. No kto to wytrzyma, tak? Magazyn, tak dalej. Biznes e-commerce, on musi rosnąć organicznie.
Skalowanie jest tutaj słowem kluczem.
Może trzeba sobie powiedzieć wprost, ile jesteśmy w stanie miesiąc, rok do roku rosnąć, kwartał do kwartału. I tym podążać trendem. Ja nie wychylałbym się za dużo. Czasami ktoś się chwali, że urośliśmy tam 3 razy czy ileś, nie? Okej. Jak twój biznes obecnie wygląda? No i zaglądasz do tej firmy i okazuje się, że tam jest po prostu padaka, ludzie się będą zaraz zwalniać i tak dalej, bo na wariackich papierach to zrobili po prostu, nie? Nikt nie mówi wtedy o customer care, bo opinie lecą, tak, bo zwroty, bo nie ogarnęli tego. Na e-commerce trzeba czas, po prostu, nie da się zbudować tego od razu. Tak nam się czasami wydaje, że wchodzimy do internetu i odpalimy sobie, mamy kasę z komputerka, łatwo. No nie, to jest tak samo biznes jak offline, tak? Czyli te wiele rzeczy offline'owych musi bardzo dobrze funkcjonować. Magazyn, przepustowość magazynu, tak? Te kwestie automatyzacji. No, o tym trzeba wszędzie pomyśleć, zanim zaczniemy mówić o takim czymś jak budżet bez dna.
Dobra, Marcin, musimy powoli kończyć, bo czas nas goni, ale chciałbym od ciebie na koniec może taką jedną poradę, może antyporadę, żebyśmy tak od drugiej strony to ugryźli. Jeden złoty środek, żeby spieprzyć swój biznes eCommerce.
Zrobić go na siłę?
Okej, myślę, że to jest chyba...
Bo tak wszyscy robią, tak? Bo mam biznes offline i wszyscy moi konkurenci weszli. Dobra, jak konkurenci weszli, to znaczy, że jestem trochę za późno, nie? Ale
Okej, ale myślę, że to jest bardzo, myślę, że to bardzo, bardzo fajne hasło, które każdemu, kto o e-commerce myśli, powinien faktycznie przemyśleć, czy on to robi dlatego, że czuje to i wie, że może coś z tego być, czy robi to, bo robi.
To tak na spontana, nie? Nie. Czy jest gotowy, czy będzie traktował ten e-commerce poważnie, a nie jako projekt drugiego rzędu, drugiej kategorii, a skupiał się będzie i tak na czymś innym, nie?
Dokładnie tak. No co, Marcin, dzięki ci wielkie za zamknięcie tej sceny Zapytaj o SEO. Bardzo miło było z tobą porozmawiać. No i też zapraszamy do słuchania Marcina. No, Merytorycznie eCommerce, naprawdę bardzo, bardzo fajny podcast. Polecam, sam słucham, także jestem szczęśliwy, że mogę z tobą porozmawiać.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dzięki również, cześć. I wszyscy też trzymajcie się, no i miłego afterka, bo beta powoli dzisiaj już się kończy.
Tak, do zobaczenia tam później, nie? O, mówię głośniej nagle.
Tak. <laughs> Okej, na razie, cześć, trzymajcie się.
<laughs>